Znamy długość krótszego boku prostokąta oraz kąt między przekątną tego prostokąta i dłuższym bokiem. Należy wskazać długość dłuższego boku. Po dorysowaniu dwóch kątów mogę bez trudu dostrzec tutaj trójkąt równoboczny o boku długości dwanaście, a to, co mam wyznaczyć, to wysokość tego trójkąta. Obliczamy ją ze znanego wzoru a razy pierwiastek z trzech dzielone przez dwa. Wstawiamy dwunastkę i dostaniemy wynik sześć pierwiastków z trzech. Oczywiście rozwiązanie można dostrzec nieco szybciej. Wystarczy znać zależności długości boków tego trójkąta, połowy trójkąta równobocznego. No i zawsze możemy skorzystać z funkcji trygonometrycznych.